Myślę, że chyba dzisiaj w Polsce nie ma osoby, przynajmniej pełnoletniej, która z drżeniem ręki nie bierze rano za telefon i po prostu nie śledzi najnowszych newsów, co się wydarzyło, prawda, w nocy. I nie chcę być, nie jestem specjalistą od wojny i od polityki, ale to, co się dzieje, no, jest niewyobrażalną, jest tragedią nas wszystkich, nie tylko narodu ukraińskiego, ale także i dla nas. Jest to też wielka taka destabilizacja, niepewność, ale jakby wiadomo, Polacy mamy w sobie coś takiego, że w takich trudnych chwilach potrafimy się jednoczyć. Całe szczęście. Mam nadzieję, że ten duch tej mobilizacji będzie trwał w nas jak najdłużej, że te emocje nie opadną, te dobre, dzięki którym dzieje się tyle dobra. Bo sama staram się też przekazywać różne informacje u siebie na Instagramie, <clears throat> łączyć ludzi, pomagać i dużo ludzi się właśnie w ten sposób uzyskuje pomoc. Takie myślenie zawsze nam towarzyszy, czy ma to sens, co robimy tu i dzisiaj, prawda? Ale z drugiej strony dzięki temu mogę pomóc komuś, bo będę miała na to środki, więc jakby staram się gdzieś tak w ten sposób myśleć i po godzinach właśnie robić kanapki, albo szukać kolejnych materacy do spania, albo zbierać ubranka dla dzieci i wózki. Co mogę, to robię i chyba każdy z nas tak robi. Ja mam dość małe dzieci, więc wydaje mi się, że chyba ta świadomość też, jakby takie informacje trzeba dawkować stosownie do wieku. I myślę, że moja ośmioletnia córeczka ma świadomość, że coś się dzieje i że, ale nie dajemy jej na pewno odczuć tego, żeby się mogła czuć niebezpiecznie, bo to najgorzej, co chyba można zrobić dziecku, trzeba przede wszystkim stworzyć bezpieczeństwo i poczucie tego, że jest bezpieczne i że więc jakby pomimo tego chaosu, który panuje na świecie, staramy się, żeby w domu po prostu dzieci były bezpieczne.